Great. So we will continue our conference with our next speaker. We have today with us Alicja Kuczera from the Polish Green Building Council, and she will tell us more about how to decarbonize the Polish building stock. And Alicja, one of the reasons why we are meeting exactly on the 4th of October this year is because you have your flagship conference tomorrow and the day after. We appreciate that you're here with us anyway in this busy week for you, and you don't look nervous at all, so <laughs> I'm glad to have you here, and the floor is all yours.
Thank you. Thanks a lot. Dzień dobry, witam serdecznie. Bardzo się cieszę, że moja prezentacja jest po tych świetnych przykładach od Barbary, Petera, po tym jak Agnieszka opowiadała, jakimi narzędziami dysponują architekci po to, żeby projektować bardziej zrównoważone budynki. Bo ja postaram się to spiąć w klamrę, taką strategiczną klamrę, żeby pokazać, jak ważna jest strategia działania. Każda firma posiada swoją strategię, którą realizuje, którą aktualizuje w ciągu lat działalności firmy i my potrzebujemy dokładnie tego samego dla budynków. Bez strategii działania, bez wyznaczonych terminów, kiedy i co powinno być zrobione, bez rozliczania się z tego, nie zajdziemy daleko, nie dojdziemy do tego, żeby zdekarbonizować nasze zasoby budowlane, a dzięki temu stać się Europą neutralną klimatycznie. Polskie Stowarzyszenie Budownictwa Ekologicznego jest tą organizacją, która pomaga w transformacji naszego środowiska zbudowanego, naszych polskich budynków i całej branży, żeby się stała bardziej zrównoważona. Stąd też wszystkie nasze działania opieramy na strategii, która ma 4 filary. Zmianę klimatu, bioróżnorodność, gospodarkę o obiegu zamkniętym oraz zdrowie i jakość życia w budynkach. I wszystkie nasze działania, które realizujemy, realizujemy je w oparciu o te właśnie filary strategiczne, czy są to projekty polskie, czy międzynarodowe, czy są to jakiekolwiek nasze aktywności. Dzięki temu, że jesteśmy w gronie 77 siostrzanych stowarzyszeń Green Building Councils na całym świecie, jest oczywiście szwajcarskie Green Building Council, z którym też mamy współpracę, ten nasz głos jest słyszany globalnie. Wszyscy działamy w tym samym kierunku, żeby transformacja budownictwa, żeby zrównoważone budynki stały się standardem wszędzie i dla wszystkich. Dzisiaj już kilkukrotnie wybrzmiało, że ziemia płonie. Zmiana klimatu spowodowana naszą działalnością, tym co my robimy poprzez wszystkie nasze działania, powoduje, że zbliżamy się, uwaga, do 2, jeżeli pójdziemy trajektorią naszych działań, tych obecnych i niczego nie zmienimy, to ta obietnica, którą 8 lat temu prawie 200 krajów podpisało, że chcemy zatrzymać ocieplenie, podwyższanie się temperatury na 1,5 stopnia, będzie bajką. Na teraz jesteśmy na trajektorii 2,7 stopnia.
Jeżeli niczego nie zmienimy, jeżeli nie wyzerujemy naszych emisji do roku 2050, nasze dzieci, nasze wnuki będą miały bardzo ciężką przyszłość. W związku z tym nigdy za mało pokazywania tego, że rzeczywiście nasza planeta płonie. Lipiec był najgorętszym miesiącem od roku 1880, kiedy zaczęto prowadzić pomiary temperatury. Zmiana klimatu nie ma granic. Hawaje, amerykański stan, zostały dotknięte ogromnymi pożarami, które zniszczyły większość tych wysp. Pożary w Grecji, bardzo dobrze nam znane, to jest destynacja polska turystyczna bardzo popularna. Powodzie w Bałkanach, też wakacje tego roku. Bardziej dla nas odległy, niemniej jak bardzo, bardzo dotkliwy głód w zakątkach Afryki Wschodniej. Wszystko to sprawia, że coraz bardziej uświadamiamy sobie, że rzeczywiście zmiana klimatu jest i będzie i musimy jej przeciwdziałać. Kilkukrotnie też dzisiaj wybrzmiało, dlaczego budynki są tak ważne w całym tym procesie, ponieważ są bardzo zasobożerne, można powiedzieć. Zużywają, to są statystyki Komisji Europejskiej dla Unii Europejskiej, 33% odpadów jest generowanych przez budownictwo, 30% zasobów słodkiej wody pitnej jest używanych do procesów budowlanych, do produkcji materiałów budowlanych, 50% naturalnych zasobów jest zużywanych do tworzenia budynków i około 40% energii jest wykorzystywanych przez budynki. Ostatnie statystyki, takie najświeższe, które dokładnie zostały policzone emisje z budownictwa w roku 2020, pokazują, że już do niedawna jeszcze w tych statystykach widniała liczba 36%. Teraz to już jest 41%. To są najświeższe dane, które pokazują, jak bardzo rośnie emisyjność nadal, pomimo przedsięwzięć, które podejmujemy, pomimo zmian w dyrektywie o charakterystyce energetycznej, która nas czeka. I to, co też poruszyła Agnieszka i jest tutaj bardzo ważne, ten podział, skąd bierze się ta emisyjność w budownictwie. To są dane dotyczące Unii Europejskiej. 21% to jest wbudowany ślad węglowy, czyli ten, który pochodzi z materiałów, z procesów budowlanych, z utrzymania renowacji budynków i też z rozbiórki. I 79% to są emisje operacyjne. Tak jest to jest średnia europejska, ale jeżeli spojrzymy tylko na nowe budynki, to ta proporcja bardzo się zmienia, bo te nowe budynki są już wysoce efektywne energetycznie, one zużywają dużo mniej energii niż ten nasz obecny zasób budowlany i ta proporcja zmienia się, 74% to jest wbudowany ślad węglowy. Także proszę zobaczyć, jak tu przy nowych budynkach, jak na znaczeniu zyskują materiały, z których budujemy. Czyli tutaj jest ogromna rola producentów materiałów, żeby dostarczali niskoemisyjne niskoemisyjne produkty i technologie. Ale oczywiście są na to wszystko rozwiązania. To, że budownictwo jest tą kluczową gałęzią gospodarki, która ma ogromny wpływ na to, jak będzie wyglądała przyszłość nasza i naszych dzieci, pozostaje bez dyskusji. I tak jak powiedziałam na samym początku, tak jak każda z firm, organizacji, krajów powinna mieć swoją strategię działania, tak i my dla budynków powinniśmy tworzyć takie strategie na poziomie krajowym. W Polsce, na naszej polskiej ziemi stoi 14,2 miliona sztuk budynków. Jest to ogromny zasób budowlany. Powierzchnia tych budynków to jest ponad 1,5 miliarda metrów kwadratowych i rocznie dokładamy do tego około 2,5% kolejnych nowych budynków. Więc naszym polskim zasobem budowlanym musimy się zająć z tej perspektywy, w której widzimy, jak dużo już jest i jak wiele trzeba w tym istniejących budynkach zmienić, bo tych małych, no tych nowych przybywa oczywiście co roku, ale nie są to tak ogromne, nie są to tak ogromne liczby jak tego zasobu budowlanego, który już istnieje. My w Polskim Stowarzyszeniu Budownictwa Ekologicznego 2 lata temu zostaliśmy poproszeni przez Europejski Bank Odbudowy i Rozwoju o to, aby stworzyć taką mapę drogową dla naszego kraju, jak zdekarbonizować nasze zasoby budowlane i przemysł budowlany. Podjęliśmy się tego zadania. To było takie pilotażowy projekt na skalę europejską i on potem został wdrożony przez inne kraje, przez inne Green Building Councils, z którymi jesteśmy razem zrzeszeni w World Green Building Council i teraz już większość krajów europejskich posiada taką mapę drogową. Ta mapa została przez nas opublikowana 2 lata temu. To jest bardzo ważne, bo w tej chwili zaczynamy projekt, w którym będziemy aktualizować pewne założenia. Zobaczymy, co się przez te 2 lata rzeczywiście zadziało, co się nie zadziało i gdzie musimy w pewnym momencie przyspieszyć, żeby spróbować złapać jeszcze ten moment, kiedy uda nam się do 2050 roku zdekarbonizować zasób budowlany. Opracowaliśmy wizję. Jak w każdej strategii musi być misja, wizja. Naszą wizją jest to, aby wszystkie budynki w Polsce miały operacyjny ślad węglowy na poziomie 0 do roku 2050, czyli mówimy tu o tych istniejących, a wszystkie nowe budynki, te podlegające głębokiej modernizacji, powinniśmy się tutaj pochylić nad śladem węglowym w całym cyklu życia, czyli i policzyć ten wbudowany, i policzyć ślad operacyjny wynikający z użytkowania budynku. To jest wizja, którą zakreśliliśmy w tej całej strategii, na której zrealizowaniu zależy nam, na której mobilizujemy całą branżę, żeby żeby działała wspólnie, bo tutaj to właśnie to wspólne działanie wszystkich interesariuszy, którzy mają tutaj swoją rolę, jest kluczowe. Co się musi zadziać do roku 2050, żeby to wszystko umożliwić? No, bazą do tego wszystkiego są oczywiście bezsprzecznie zmiany legislacyjne, które będą wymagały konkretnych rzeczy od projektantów, od architektów, od właścicieli budynków, ale też od producentów materiałów. To jest przejście na produkcję materiałów i wszystkie procesy budowlane, żeby były jak najbardziej zasobooszczędne. To zadanie takie, żeby rozwiązania niskoemisyjne stały się standardem, żeby nie były jakąś niszą, o której rozmawiamy, na którą patrzymy. Tu bardzo dzisiaj mi się podobało to, jak Peter, znaczy podobało, potwierdziło niestety może tak moje doświadczenie, jak Peter powiedział, że projekt, który zrobili w roku 2009, nadal jest pokazany jako jeden z nielicznych, jako flagowy, czyli to pokazuje, że są rozwiązania, są pomysły, tylko wpuszczenie tego w ten mainstream nadal jest jakimś taką szklaną ścianą, przez którą nie potrafimy przejść. W związku z tym musimy zacząć myśleć tak jak Barbara w swoich projektach. To, co dzisiaj usłyszałam, design to availability jest jednym z najlepszych konceptów, które usłyszałam naprawdę przez ostatnie lata. Nigdy znam zasady gospodarki o obiegu zamkniętym i koncepty związane z design for disassembly, które też muszą stać się standardem, ale nigdy jeszcze nie patrzyłam na to w ten sposób. To są właśnie takie pomysły, które są tak proste w swoim koncepcie, że aż nie przychodzą nam do głowy tak naprawdę. W związku z tym tego rodzaju rozwiązania powinny stać się standardem. Powinniśmy otworzyć rzeczywiście nasze głowy, nasze strategie, nasze modele biznesowe w firmach, bo to wszystko wymaga takiej zmiany, powiedziałabym, ewolucyjnej. My potrzebujemy rewolucji, ale ona musi się zadziać przez ewolucję, bo jak wszyscy dobrze wiemy, każdy z nas potrzebuje trochę czasu, żeby się zaadaptować do wszystkich zmian. Co jeszcze się musi zadać do tego 2050 roku? Wszystkie budynki, nowe i istniejące, muszą być jak najbardziej efektywne energetycznie. Efektywność energetyczna jest tą bazową zasadą Unii Europejskiej w dążeniu do neutralności klimatycznej. Najpierw minimalizujemy zużycie energii przez wszystko, przez całe nasze gospodarki, przez procesy technologiczne, przez budynki również, a następnie przechodzimy na źródła odnawialne, na materiały niskoemisyjne, żeby jeszcze bardziej to obciążenie środowiskowe budynków obniżać. Oczywiście w Polsce borykamy się z systemem energetycznym taki, jakim on jest, czyli ponad 70% zależności od węgla. I ta transformacja jest niejako poza branżą budowlaną. Ona się musi zadziać na poziomie państwowym. To państwo polskie musi w swojej polityce energetycznej zapewnić takie działania transformacyjne, które sprawią, że nasz miks energetyczny będzie w dużo większej mierze polegał na źródłach odnawialnych, co co momentalnie pomoże budynkom, ponieważ my tę energię zaciągamy z systemów, bo oczywiście możemy i będziemy musieli w przyszłości instalować źródła energii odnawialnej na miejscu w budynkach, ale to nie odpowie na wszystkie potrzeby energetyczne budynków i przede wszystkim całego przemysłu. Jak skonstruowaliśmy tę mapę? Zmapowaliśmy 9 głównych interesariuszy całego rynku budowlanego, na czele oczywiście z naszym rządem. Są tam samorządy, są instytucje finansowe, są deweloperzy, wykonawcy, architekci, producenci materiałów i technologii, są zarządcy budynków i są wreszcie organizacje takie jak nasza, czy uczelnie, których zadaniem jest edukowanie całej branży. Przeprowadziliśmy szereg konsultacji, my jesteśmy organizacją członkowską i skupiamy w swoim gronie wszystkich tych interesariuszy, no może oprócz rządowych, ale samorządowych też. I prowadziliśmy szereg różnych warsztatów, konsultacji, szukając rozwiązań, co rzeczywiście można robić, co powinno się dziać, kto jest na co gotowy, kto już coś wdraża, żeby zmapować te wszystkie działania i zasugerować pewną kolejność chronologiczną, co i kiedy powinniśmy robić. Oczywiście do roku 2025 jest najgęściej, bo jeżeli pewnych rzeczy teraz nie wprowadzimy, to one nie będą mogły być realizowane 10 lat później. W związku z tym po tym procesie takim partycypacyjnym, jak opracowaliśmy całą mapę, poszliśmy konsultować to z rynkiem, z rządem, z organizacjami, które się zajmują czy energią w Polsce, czy obliczają pewne statystyki związane z naszą branżą. I szukaliśmy też ich podpowiedzi, ich poparcia, czy ewentualnie jakichś zmian. I 2 lata temu opublikowaliśmy ten dość obszerny raport, który zawiera całokształt tych działań, które powinny się zadziać. I oczywiście tutaj na pierwszym miejscu są te działania, do których zachęcamy nasz rząd, do głębokich zmian legislacyjnych, do wprowadzenia odpowiednich polityk i regulacji, które będą, no, zmuszą nas. Nie czarujmy się, tak wszyscy działamy, że jeżeli mamy pewne wytyczne, przed którymi nie możemy uciec, to dopiero wtedy właśnie ten mainstream się tworzy i zaczyna działać. To stworzenie narzędzi, baz danych. Agnieszka powiedziała o ważnej rzeczy, która kwantyfikuje wpływ budynków, czyli obliczanie śladu węglowego, bo żeby je optymalizować, żeby one dążyły do zeroemisyjności, musimy wiedzieć, ile i czego one, jak bardzo obciążają środowisko w całym cyklu życia. W związku z tym powinniśmy liczyć ślad węglowy budynków, ale nam w Polsce ciężko go liczyć, bo nie mamy baz danych. W Niemczech jest wspaniała Ökobaudat, w której mamy informacje o materiałach dostępnych na rynku niemieckim, o ich śladzie węglowym. W Polsce tego nie ma.
To jest zadanie administracji publicznej, żeby stworzyć taką bazę danych neutralną, bez żadnych uprzedzeń i faworyzowania kogokolwiek. Jest też oczekiwanie, żeby nasz rząd stworzył ogólnodostępne, takie krajowe narzędzie do liczenia śladu węglowego budynków. Jest oczekiwanie, żeby wspierać rozwój i badania nad innowacyjnymi technologiami, nad tym wszystkim, co jest związane z ponownym włączaniem do cyklu życia materiałów, które demontujemy z budynków, bo to też jest nieuregulowane i rozmawiam z wieloma producentami, którzy mają know-how ze swoich krajów macierzystych, skąd te firmy pochodzą, ale w Polsce to nie jest możliwe do wdrożenia, bo w momencie opuszczenia działki budowlanej to się staje odpadem i nie możemy dalej nic z tym zrobić. Także jest szereg barier, które trzeba na poziomie rządowym przełamać. Teraz moja wielka nadzieja i siedzącej tu Justyny w rewizji dyrektywy w sprawie charakterystyki energetycznej budynków, która narzuci szereg różnych rozwiązań, począwszy od budynków bezemisyjnych, poprzez minimalne standardy energetyczne, przez paszporty renowacji budynków. I to będzie to narzędzie, które nasz rząd będzie musiał realizować w odpowiednich sekwencjach czasowych, także to na pewno nada impetu całości tych zmian. I oczywiście wszyscy pozostali interesariusze, każdy w swojej działce powinien natychmiast, bez ociągania się, bez myślenia zbyt długiego, bo na pewno trzeba się przygotować do tych wszystkich zmian, ale po prostu trzeba zacząć działać. My jako organizacja widzimy taką ogromną potrzebę podnoszenia wiedzy, świadomości w kontekście dekarbonizacji, czym w ogóle to jest, czym jest gospodarka o obiegu zamkniętym. Jest to ogromny głód całego rynku, każdy w swoim polu działania, czy to jest producentem, czy architektem, czy urbanistą miejskim, każdy szuka odniesieniu tego do siebie i tu jest taka naprawdę duże zadanie dla uczelni, dla organizacji pozarządowych, dla wszelkich związków zawodowych, związków branżowych, żeby tę wiedzę upowszechniać. To posiadanie planów dekarbonizacji przez właścicieli budynków, co z tymi istniejącymi budynkami już robić, bo przy projektowaniu nowych wydaje się to być troszeczkę łatwiejsze, a przy tych istniejących zasobach jest to naprawdę duże wyzwanie. Ten raport możecie Państwo znaleźć w wersji polskiej i angielskiej na naszej stronie. Tutaj jest link do niego. My też przygotowaliśmy drugi raport, który pomaga architektom, projektantom liczyć ten ślad węglowy budynku. Tutaj tylko króciutko Obliczanie śladu węglowego oparte jest na normie europejskiej, ale jak to w każdej normie można pewne kryteria wyciągać. My zdecydowaliśmy, że chcemy zaproponować taką ujednoliconą metodę, do której zachęcamy, żeby w Polsce jej używać, po to, żeby potem te dane można było porównać jabłka z jabłkami, a niekoniecznie ze śliwkami w przyszłości, bo to pomoże nam zdobyć wiedzę, na jakim poziomie emisyjności są nasze budynki i w przyszłości nasz rząd będzie mógł wyznaczyć pewne cele redukcyjne. To jest kilka takich inspiracyjnych materiałów. Ja mam nadzieję, że zasiałam w niektórych głowach taką myśl, że może warto zacząć działać teraz już i nie czekać na innych. Dziękuję bardzo.